Giovanni jedzie sprawdzić straty. Pracownik ze szlifierką uszkodził ścianę hali klienta. Powstała też inna szkoda. Znów coś zepsuli, niedobrze mi się robi. Widząc takie rzeczy, żałuję, że wstałem dziś z łóżka. Witam. Wszystko gra taka u Ciebie? Zdenerwowałem się. A reszta w porządku, twoi się spisali. Nie oni to zniszczyli. Wiem, mam nagranie. Widać ślad na całej długości. Ktoś ciął szlifierką kostkę wzdłuż całej hali i ją podrapał. Tu widać białą szramę na całej długości i stałej wysokości. 25 metrów zdrapanej farby. Koszmar. Chciałeś mi coś pokazać? Masz nagranie albo zdjęcia? Zrobiłem parę zrzutów z filmu. Widać, jak partacz niszczy. I próbuję to wszystko zamaskować, właśnie. Zatarł najgorszy ślad, ale rysa została. Oczywiście. Nie zrobił tego umyślnie. Nie. Jestem zły, bo ja za to odpowiadam. Wziąłem do zlecenia podwykonawcę, a teraz nie dojdę, kto to zrobił. Mogę pociągnąć tylko ciebie. Jasne, my się staramy. Nagle ktoś przychodzi na dzień czy dwa i wszystko partoli. Katastrofa.